Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Cyberpunka na moim kanale. Zaczniemy sobie dzisiaj od kuścika z poprzedniego odcinka, a mianowicie pójdziemy, oddamy siano Viktorowi. Wydaje mi się chyba, że jak ostatnia kurwa nigdy nie zrobiłem tego questa, więc polecimy sobie do niego od razu i zobaczymy, nie? Zobaczymy, co tam będzie. Tak mówię, wydaje mi się, że chyba jakoś w toku rozgrywki omijałem tego questa.
Kilka rzeczy naraz. Słuchaj, jak coś, to możesz zabrać ode mnie swój sprzęt.
Więc dla mnie to też będzie nowość, nie? Posprintowaliśmy sobie trochę. Gitara. To mówię, nie wiem, czy ten odcinek będzie z pełnoprawnej długości, czy trochę krótszy. Nie miałem czasu nagrać na zapas, zazwyczaj nagrywam tydzień do przodu, żeby mieć spokój, bo tak mi jest po prostu wygodniej. No nie miałem czasu z różnych powodów, a dzisiaj sąsiad stwierdził od samego rana, że włącza mu się Janek Boszówka i napierdala człowieku cały czas, nie? Pozamykałem okna, mam nadzieję, że nie będzie słychać. No ale jak się rozkręcam, no to chuj, to będzie po prostu krótki odcinek i tyle, nic na to nie poradzę. Ale za to wieczorem będziemy mieli lewika. Może jakiś cesik wleci, może jakiś DBD. Dobra, do Wiktora, no to tędy.
Ile razy mam powtarzać?
Żebyśmy tam kurwa pojechali, a nie biegli na piechotę, czekaj, auto. Albo motor, o właśnie tak. Myślę, że będzie to na pewno wygodniejsze rozwiązanie. I cały czas nie wiem, czy kurwa wolę klawiaturę, czy wolę pada, także tak. Nie mogę się zdecydować.
Kpina! Kpina, kur... Wysyłać glinę!
Zajebiście ta gra w nocy wygląda, naprawdę. No i dobra, zajechaliśmy sobie. Czekaj, czy ona ma ogon? No nie, dobra. Coś mi się pojebało.
Ale nie jesteście panami swych wspomnień, albowiem
Gdzie tu się wchodzi? Tu? A, no faktycznie. No i dobra.
Siema Wiktor, nie uwierzysz? Mam pieniądze. Dokładnie, też nie wierzę.
Jak w ogóle idą interesy?
Nie najgorzej. Korposi już się nauczyli, żeby tu nie przychodzić. Ale za to Arasaka znów rekrutuje wolnych strzelców, a oni zawsze chcą mieć najnowsze wszczepy.
No okej, fajnie.
Dobrze, że Misty ci pomaga. I że znosi twoje marudzenie.
Wynajęcie jej miejsca na sklepik było najlepszą decyzją, jaką podjąłem w życiu.
Jesteś jednym z niewielu ludzi naprawdę zadowolonych z życia w Night City.
Ja się kawki napiję, już zimna.
W pewnym wieku człowiek wyzbywa się złudzeń i życie staje się łatwiejsze.
No, jestem przerażony, że właśnie chyba wchodzę w ten wiek powoli.
Wreszcie udało mi się zgromadzić tyle pieniędzy, żeby cię spłacić.
Zatrzymaj je póki co. Tobie będą bardziej potrzebne.
Nie zabiorę ich ze sobą do grobu, Wiktor. Bierz. I dziękuję, że tak długo pracowałeś dla mnie za darmo.
No.
Od czego ma się przyjaciół?
No i dobra, git. Na razie nie będziemy zmieniać, bo i tak nie ma siana na to. A dwa, wydaje mi się, że jestem jeszcze tak wcześnie w grze, że jeszcze chyba nie odblokowaliśmy żadnych lepszych tych komputerów pokładowych, czy jak to się nazywa, żeby sobie więcej wszczepów dać. Siema, Misty.
A jak tam z panią Wells?
Dobrze, aż za dobrze.
Jak to?
No kurwa, tak źle i tak niedobrze, ja pierdolę.
Po tym, jak pożegnaliśmy Jackiego, zaprosiła mnie do siebie. Długo rozmawiałyśmy. A teraz nie ma dnia, żeby do mnie nie zadzwoniła. Pyta, co słychać, opowiada o sobie, o Jackiem, o wszystkim. Potrafi tak godzinami. Ostatnio przysłała mi pieczeń, uwierzysz? Bo jestem za chuda. A przecież wie, że nie jem mięsa. Boję się, że projektuje na mnie swoje matczyne uczucia.
Straszne kurwa, no. Nawet kurwa, chciałbym, żeby mi ktoś żarcie wysłał, kurwa, ja pierdolę.
Co w tym złego? Wiesz, ja bym nie miał nic przeciwko takim prezentom.
W ten sposób pani Wells nie pogodzi się z utratą syna.
Adoptując córkę?
Dokładnie tak.
Jak idzie interes? Duży ruch?
Jesteś pierwszą osobą od 2 dni, która tu weszła. Przed tobą to był dostawca pizzy, który pomylił adres.
Nie no, to zajebiście generalnie.
Ludzie w tym mieście zatracili swoją duchowość. No ale wiesz, to ja jestem tu dla nich, nie oni dla mnie.
Oni się pierdolą na lewo i prawo, przyczepiają se kutasy do czoła, a ty nie rozumiesz, dlaczego się nie modlą? Nie wiem, kurwa, ale no jakby samo przez siebie się rozumie.
Dostałaś tę kartę od Jackiego, prawda? Pamiętam, jak kiedyś prosił mnie o radę, którą talię kupić.
Patrz, dobrą kawę zrobiłem, kurwa,
Mhm. Chciał mi sprawić przyjemność i trafił w dziesiątkę. Czuję więź z tą talią. Jeśli chcesz, mogę postawić karty dla ciebie.
Daję. Nie, dziękuję.
A po chuj, dobra, zobaczmy, jak to wygląda.
Czemu nie?
Skup się myślami na głupiec. Wskazuje na ciebie.
Nie no, dzięki.
Głupiec symbolizuje początek drogi. Jesteś przepełniony entuzjazmem, ale też nieświadomy własnych możliwości i zagrożeń.
Mhm.
Koło fortuny. Niebezpieczeństwo jest większe niż myślisz. Pojawi się nagle. Konfrontacja jest nieuchronna.
Mówisz o Johnnym?
Odwrócony rydwan wskazuje, że wiąże się to z twoim zamiłowaniem do ryzykownych zachowań. Uważaj, żeby nie mierzyć zbyt wysoko.
Aha, no, no, no.
Mag. To ciekawe. Możesz poznać kogoś interesującego o dużej charyzmie. Może to ktoś, kogo obdarzysz uczuciem? Trudno powiedzieć.
Ale da się jeszcze raz?
Postawisz dla mnie tarota?
Pewnie.
Może coś innego widzi.
Głupiec. Wskazuje na ciebie.
Aha.
Nie no, dzięki.
Głupiec.
Czyli dosłownie to samo, dobra, dobra.
Koło. Odwróc. Mag.
Ciekawe, czy jak przyjdziemy do niej później, to będzie tam coś innego. No nieważne, ważne, że Wiktora mamy ogarniętego. Walnijmy sobie sejwika. O. I teraz tak, uruchommy sobie misję. Dziennik. I co byśmy chcieli zrobić? To mnie na razie nie interesuje. Na to jeszcze nie mamy. A zróbmy te questy te, o. Odhaczajmy je od razu, żeby mieć spokój i... Gdzie mój motor jest? No nie wiem.
Albowiem oczy wasze nie należą do was. Czy może raczej
Tu jest motor, dobra. Ja wiem, że mówię to po raz enty, ale kurwa, ta gra ładnie wygląda, jaram się w chuj. Ona jest to gorsza dla mnie od Wiedźmina, ja wolę Wieśka, zawsze wolałem. Ale uczę się lubić tą grę, nie? Z każdym kolejnym przejściem jakby podoba mi się coraz bardziej. Ta, co przez pasy biegła, pojebana. Ja kurwa, to ty biegasz po drodze zjebie. Co to było, kurwa? Ti, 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 ti.
O, ale najebana tam jest. Człowieku, wieje na pokładzie.
Władze miasta Night City poważnie zastanawiają się nad sprzedażą terenów dzielnicy Chińczykom za symbolicznego eurodolara, w zamian za obietnicę szybkiego zlikwidowania elementu przestępczego z każdego zakątka Pacyfiki. Serwis kończymy przykrą wiadomością dla właścicieli czworonogów.
Aha.
Podatek za każdego psa w gospodarstwie domowym wzrośnie aż do 1000 eurodolarów miesięcznie, a kara za posiadanie nieudokumentowanego zwierzęcia może wynieść 40 tysięcy eurodolarów.
Ja pierdolę. Ale pojebane.
To już wszystko w tym wydaniu wiadomości lokalnych.
Wyobrażasz sobie płacić kafla miesięcznie za to, że masz psa, kurwa?
Dziękuję za
Cześć! Nie widziałem cię kilka dobrych tygodni.
Mhm.
Myślałem, że wyjechałeś z miasta.
No, bo tak było, no ale wróciłem i co?
Nie jest tak łatwo zostawić Night City.
Jest jak zaborcza kochanka, co?
Mhm.
Słuchaj, krucho u mnie z kasą. A może potrzebujesz nowej spluwy?
To wyobraź sobie, że kurwa nie, ale no dobra.
Jasne, pokaż, co masz.
I nie wiem, jak u ciebie krótko z kasą, jak pod chatą stoi pierdolony automat, do której wkładasz tą spluwę i dostajesz kurwa pieniądze, nie? No ale chuj. Najwyraźniej to za dużo dla niego, kurwa, nie? Żeby ruszyć dupę. Co to jest? Jojo, kurwa. Jakby no, nic z tego nie potrzebuję, no kurwa, no. Nie wiem, może granat, kurwa. Nie wiem, granat se, kurwa, weźmy, o. I chuj, no. Jakby nie potrzebuję nic więcej, kurwa.
Dobra. Pokaż, co tam masz.
Się robi.
No i co? I kupiłem coś i... Teraz jak mam tą broń odebrać, kurwa? Odbierz broń od niego, no jestem tu. To się, kurwa, zbagowało? Chyba że będzie jakaś broń za free, kurwa, nie? Którą mam wziąć, tylko ją przeoczyłem. A, dobra. Git. Dobra. To chodźmy jeszcze, zabierzmy to od T-Bag ten prezent, żebyśmy mieli to z głowy, bo leży to tu, tylko zagraca to, nie? O. Polecimy sobie po to jeszcze. Git, podhaczamy.
Tak jak mówię, te bronie w Cyberze jakoś mnie nie jarają, nie... Uczę się lubić tej gry. Ona mi się podoba pod wieloma względami, chociaż nie jest w stanie dalej według mnie czyścić butów Wieśkowi. Ale tak sama sobie jest zajebista, nie? I podoba mi się. Jakby za każdym przejściem odkrywam w niej coś nowego, jakieś inne playthrough, inne postacie, więc no. Natomiast jakby jedno mi się nie zmienia. Nie chcę kupować żadnych tych broni, bo te wszystkie bronie w Cyberze są takie, tak totalnie kurwa nijakie do dupy. Nie masz w ogóle, nie wiem, ja w ogóle nie mam fanu ze strzelania w tej grze, kurwa, nie? Nie wiem, zabijanie wszczepami, kurwa, nie? Czy właśnie tak pójdziemy teraz w mele, czy po cichu, czy hakami jest zajebiście zrobione, nie? Natomiast samo strzelanie jest, kurwa, jakoś, nie wiem, jest tak miałko nijakie, że nie masz w ogóle fanu ze strzelania w tej grze, kurwa. Więc jakoś, no, zobaczymy. Tego też pójdziemy teraz w mele i zobaczymy. Na haki grałem, na haki zajebiście się gra, po cichu się gra zajebiście. Nie. Nie wiem, wszczepami, modliszkami, tak zajebiście się napierdala. Natomiast te bronie, kurwa, nie wiem, w momencie, gdy nie ma znaczenia, czy strzelasz pistoletem, snajperką, strzelbą, karabinem, bo wszystko daje ci dokładnie ten sam feeling strzelania. To jest źle zrobione po prostu, no. I tak wiem, no przychodzę z pada, bo jestem konsolowcem i tak dalej, ale jakby no te bronie palne w tej grze naprawdę średnio było dodane, zarówno na wibracjach, jak i na celowaniu. I tak naprawdę nawet damage się niewiele zmienia, jak się strzela karabinem maszynowym w porównaniu do pistoletu. Znaczy, cyferka niby jest dwa razy większa, jak patrzysz na opis przedmiotu, ale w praktyce tego w ogóle nie widzisz, więc no. My raczej będziemy szli w inne metody ich wykańczania, takie, które faktycznie są przyjemne. Co się kurwa tu odjebało? Przepraszam bardzo, że prowadzi mnie jakoś tak dziwnie. Dobra. To w ogóle miejsce kiedyś z tym zrobiłem na pierwszym playthrough pod sam koniec gry. Dowiedziałem się, że można mieć haki wyższych poziomów, nie? Skończyłem całą grę za pierwszym razem na hakach pierwszopoziomowych, tych, które masz od początku gry, kurwa, nie? I się tu dowiedziałem, że da się kupić inne, nie?
Przychodzę od T-Bug. Mówiła, że masz coś dla mnie.
Ty jesteś Win? Pewnie słyszałeś, co się stało. Szkoda jej.
No tak, no tak wyszło, no.
Zostawiła dla ciebie demona. Prezent z zagrobu. Pójdzie na każdym deku trzeciej generacji.
Okej.
Mam Militech Paraline. Da radę.
Dobry sprzęt jak na początkującego.
Dzięki, chyba.
Dobra, wezmę demona.
Jak chcesz, to możesz go od razu wypróbować na moim punkcie dostępu. Może uda ci się stamtąd wygrzebać jakiś fajny program albo komponenty. Tak czy inaczej opłaci ci się.
Okej. Dobra, a co ty tu jeszcze masz w ogóle? To jest bardzo fajny hak. Ale to sobie muszę pomyśleć na spokojnie, które wziąć. Ale tak, generalnie on jest spoko. Dobra, przeczytajmy sobie to od razu. No i git. Otwórz panel ekwipunku, generacja haka. Dobra, to właśnie było dziś pojebane, nie pamiętam. Mam nadzieję, że to zmienili, ale to było dziwnie zrobione. O, tu są wszczepy teraz, dobra, git. No i git, mamy te wszczepy, gitara. Ujawnienie interfejsów. Chcemy go wgrać, czekaj. O. Tu mamy, dobra. Jakie nam da opcje? A, tylko jedne, dobra. Czyli tak testowo bardzo. 1C55. Dobra. No i git, i te stare questy są poodhaczane, fajnie, fajnie. Mamy to z głowy. Mamy jeszcze jakiś jeden quest w pobliżu. Dzisiaj tak będzie mniej fabuły. Poodhaczamy sobie tą resztę. Ring w Kabuki. Ring w Kabuki to jest to. Nie, na ring to myślę, że musimy się najpierw przygotować na spokojnie. To są teraz, to są te, dobra. Z Takemurą myślę, że w następnym odcinku się dopiero spotkamy. My sobie to pod Delamaina jeszcze byśmy mogli zrobić. Uda się do biura Delamaina, dobra. Git. Walniemy sobie save'ika. To, co wy też widzicie, kiedy gram, do tego nie edytuję, bo to jest sekunda. Więc no. O, dobra. Pójdziemy sobie na motor. Gdzie jest kurwa motor? Tu jest motor, dobra. I lecimy sobie do Delamaina, zapytamy się co i jak.
Dobra, git. Teraz się dowiedziałem od znajomego, że to radio, co było w odcinku Jackiego, ono się nie zbagowało. Teraz podobno da się słuchać radia, jak wyjdziesz z pojazdu. Tylko ja o tym nie wiedziałem, nie? Także no. Ciekawe. No, to my tam jedziemy, dobra. Troszkę daleko, nie powiem. Dobrze, że motor wzięliśmy. Dobra, i teraz w tą. Tak wiem, motocykl, nie? Bo już kiedyś mnie ktoś poprawił, ale powiedzmy, że ja jestem zwykłym człowiekiem, to nie jest jakieś moje hobby. I tak samo jak ja, jako były serwisant, bo nie pracuję w zawodzie aktualnie, tak profesjonalnie, więc tak samo ja jako były serwisant nie wymagam od ludzi technicznego nazewnictwa, to wy też wybaczcie mi ten motor zamiast motocykl, tak wiem, motor to jest silnik, ale no. Ale zajebiście to wygląda na tym przejściu, kurwa. Uch. Dobrze to wygląda, naprawdę w chuj.
Mój prawnik zrobi ci z dupy data crash, słyszysz?
<laughs> Ja pierdolę.
Załatwi cię, kurwa!
Dobra, ja się napiję kawki, grubo jest.
Poproszę o dane kontaktowe pana, pani prawnika.
Pierdol się, robocie.
No to jak się macie dogadać, jak tak reagujesz od razu?
Przetwarzam dane zgłoszenia. Proszę czekać.
Cześć.
Dzień dobry panu, pani. W czym mogę pomóc?
Wysłałeś mi wiadomość, że mam przyjechać w sprawie wypadku.
Halo, ten pan stał na końcu kolejki.
Nie poznajesz mnie? Co z tobą?
Rozmawia pan, pani z podprocesem sieci Delamain. Moje możliwości operacyjne są ograniczone. Czy posiada pan, pani numer identyfikacyjny zdarzenia?
Nie podawaj żadnych numerów, bo będą cię mogli namierzyć.
Kto?
Chcę rozmawiać z Delamainem.
Kanał komunikacyjny nadal jest otwarty.
Okej. Co, mam zadzwonić do niego?
Pańska tożsamość została ustalona na podstawie identyfikacji twarzy. Panie Hansi Jonas, jakie określenie najlepiej opisuje pańską percepcję zdarzenia 7, 7, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 0, 9, 6?
Aha, dobra, on pamięta imię, kurwa.
Szkoda mi uszkodzonego samochodu, ale chcę o tym porozmawiać z prawdziwym Delamainem.
On pamięta ksywkę z tego questa cały czas, ze skoku.
Wi, przepraszam, jeśli podproces pana zirytował. Przechodzę przez angażujący mnie kryzys i nie mogę czuwać nad wszystkim.
Zastanawiające.
Pozwoliłem sobie przelać rekompensatę za szkody wyrządzone w wypadku na pańskie konto.
Jawne kumoterstwo.
To nie jest ten quest? Okej, dobra.
Czy moglibyśmy porozmawiać w innym miejscu?
A nie, dobra, to jest ten quest. Nie chcę wam spoilować. Fajny quest to jest.
Jasne, porozmawiajmy.
Proszę podążać za dronem. Zapraszam.
Halo? Tutaj kurwa jestem?
Zdaję sobie sprawę, że obsługa klienta jest w tym momencie niezadowalająca.
Okej.
Może wycieczka z przewodnikiem wynagrodzi. Ten korytarz łączy warsztat z biurem.
Fascynujące ci powiem, no.
A tu dzieje się magia.
Ale gdzie ciemno jak w dupie w tym miejscu będzie na nagraniu.
Warsztat jest całkowicie zautomatyzowany.
<laughs> Przejdźmy jak najszybciej przez to, żebyście mieli jaśniej.
Rozważam rozszerzenie zakresu działalności o usługi naprawcze. Niestety, obecnie warsztat jest nadmiernie obłożony zadaniami.
Domyślam się dlaczego.
Nadal badam przyczyny awarii pojazdów sieci Delamain. Moja hipoteza robocza zakłada infekcję zaawansowanym wirusem.
Tak, ktoś się chciał pozbyć konkurencji pewnie, nie?
Problem musi zostać rozwiązany szybko, gdyż duża awaryjność generuje koszta i niepotrzebnie ściąga uwagę na przedsiębiorstwo.
No.
Pokój kontrolny. Czuję się zaszczycony, mogąc pana w nim gościć.
Siema, ziomek.
Pokoje kontrolne są dla ludzi. Po co ci takie pomieszczenie?
Kiedyś w tym budynku pracowali ludzie. Przejąłem po nich infrastrukturę.
To jest kurwa chore akurat, nie?
A co oznaczają te wszystkie lampki?
O tym właśnie chciałem porozmawiać. Kolor zielony oznacza pojazdy, z którymi utrzymuję kontakt. I jak widać, straciłem kontakt z kilkoma samochodami.
One są niebieskie, ziom. Kurwa, te pojazdy, ale...
To czerwone lampki.
Drony naprawcze nie mogą pomóc?
Tym razem potrzebna jest ingerencja człowieka. Wiedząc, że świadczy pan najróżniejsze usługi i będąc przekonanym o pana dyskrecji, pragnę poprosić o pomoc w odzyskaniu aut, z którymi utraciłem kontakt.
On w ogóle wygląda jak ten gościu z Milion w rozumie, nie? Kurwa. Tej wejściówki takiej teletury ze 20 lat temu.
Do czego potrzebna ci moja dyskrecja?
Póki nie zwracam na siebie uwagi, jestem tolerowany. Liczne kontrole sugerują jednak, że jestem bacznie obserwowany przez służby policyjne.
Zwykłe gliny czy Netwatch?
Netwatch. Mój status prawny nie jest do końca uregulowany i przy odrobinie złej woli mogę zostać uznany za nielegalnego imigranta.
Okej.
Dobrze. Pomogę znaleźć te samochody.
Bardzo się cieszę. Prześlę koordynaty miejsc, w których urwał się kontakt.
No i git, ziomeczku.
Wystarczy zdezaktywować auta. Wówczas połączę się z nimi i sprowadzę je do garażu.
Zobaczę, co da się zrobić.
My niestety tym zajmiemy się w kolejnym odcinku, bo słyszę, że Janek Boszówka się tak kurwa rozkręca, że chuj, nie?
Samochody sieci Delamain są dobrze chronione. Proszę zabrać ze sobą skaner z wbudowanym dekoderem.
Ja wam go nagram dzisiaj i wrzucę go jeszcze dzisiaj później, ten drugi. Tylko niech on skończy ten remont i dzisiaj po prostu wyjątkowo pewnie będą dwa. Bo no bo się kurwa nie da, nie? Po prostu Janek Boszówka właśnie uruchomił człowieku ten kurwa wiertarkę z udarem i napierdala po rurach, nie? Także no. Także niestety będę zmuszony przerwać tutaj, wrzucę to tak jak mam i tam to nagram w drugim, ale zrobimy tak, że nie będziecie czekać do poniedziałku, tylko ja go wrzucę albo dzisiaj po południu, jak się Janek Boszówka uspokoi, albo kurwa w nocy, nie?
Przetwarzam dane z
Bo no nie da się, ja was bardzo przepraszam, ale kurwa no nic nie zrobię, kurwa, nie? Janek Boszówka tak nakurwia, że ja mam nadzieję, że kurwa wytnę to filtrami z nagrania, albo że mikro tego nie wyłapał. Ale kurwa ja to słyszę tak, że się boję, że chuja będzie słychać na tym odcinku, więc niestety muszę się z wami tutaj pożegnać. Dokończymy sobie tego questa, ale no nic na razie nie zrobię. Siemanko.